Park Zdrojowy w Kudowie Zdroju był miejscem organizacji tegorocznego Festiwalu Pstrąga, który co roku przyciąga licznie mieszkańców i turystów. Pstrąg od zawsze stanowił jedno ze źródeł pożywienia mieszkańców Kotliny Kłodzkiej. Został wpisany na listę produktów tradycyjnych w dwa tysiące dwunastym roku jako jubileuszowy tysięczny produkt.
Wydaliśmy zdecydowanie na pewno ponad pięćset sztuk, czyli tutaj w obszarze Parku Zdrojowego uważam, że jest to ilość no naprawdę bardzo duża.
Bardzo cieszymy się, że Kudowa Zdrój wspólnie ze Starostwem Powiatowym jest organizatorem tegorocznej edycji festiwalu. Mimo tego, że mamy pandemię, jest to kolejny festiwal, który udało się w Kudowie w tym roku zorganizować.
Jest to produkt regionalny, który musimy promować. Musimy dlatego, że y, ziemia kłodzka słynie nie tylko z y, pięknych atrakcji, pięknych widoków, ścieżek turystycznych i jeszcze szeregu innych atrakcji, ale również z czystej wody, z y, potoków górskich, w których właśnie żyje pstrąg.
Przygotowaliśmy dwa programy. Jeden z nich był to program kulinarny, czyli nasza młodzież przygotowała zakąskę z pstrąga wędzonego, podała go z bylinami, z buraczkami, z sosem z rukoli. Druga część składała się z obsługi gościa. Nasze uczennice w sposób zsynchronizowany przedstawiły i dokonały tej obsługi na scenie.
Danie było podane bardzo ładnie. Kelnerzy tak z gracją, z taką podchodzili do nas i było smaczne, tak jak już mówiłam, że wielki szacun dla tych młodych ludzi, że oni potrafią już tak dużo zrobić w życiu, dadzą sobie radę i będą naprawdę dobrymi kucharzami.
Bardzo smakowało, był ten sos zrobiony, no był rewelacyjny z tą rukolą. Przepyszne, no naprawdę szacun dla, dla tych młodych ludzi i oby zdobywali jeszcze większe umiejętności.
Uważam, że smażenie takiej ryby tutaj dzisiaj na oleju, fajnej, małej, drobnej panierce, czyli lekka przyprawa i mąka daje najlepsze efekty. Przyprawy są praktycznie klasyczne. Czosnek, troszeczkę soku z cytryny, skórka z cytryny, pieprz oczywiście i trochę ziół.
W tym dniu nie brakowało plenerowych konkursów, quizów i animacji plastycznych dla dzieci, a wszystko w temacie lokalnego produktu.
Tutaj jest wodorosty.
Dużo, a to się mówi dużo.
Tutaj jest rybka taka, która, y, która goni taką rybkę. A tu ślimak, który rozmawia z rakiem. Tutaj są takie falujące fale. Namalowałam ryby, które płyną do domu. Julka, Franek i Wojtek.
Z punktu widzenia realizatora tego festiwalu, no prowadzącego w tej, też tutaj w tej kwestii, Muszę powiedzieć, że patrzę też na reakcję publiczności. Publiczność ta no naprawdę reagowała absolutnie na żywo. Uważam, że jest naprawdę udana. Jest udana, przeszła do historii. Chcemy, aby następne, które pojawią się na przykład w roku przyszłym, życzę sobie tego, aby wykonywane były już bez tej pandemicznej historii.